Dzień ósmy podobno, ja chyba się pomyliłem w liczeniu i gdzieś coś się walnąłem. Dzisiaj zweryfikuję tę informację. Jesteśmy w Oakland, w Zatoce. No, fajnie, jest fajnie. Ładnie.
I jeszcze najlepsze mi się udało, gdyby był no, on by tak ja nie wiem, czy to było wysłane. Nie wiem, jak mi się czuł. O Jezu, chcieli się tak kurwa oglądać?
Tutaj mamy też port kontenerowy. O, Norbert mi wchodzi w kadr, ale trudno.
Ale ja bym będzie mieszkał w więzieniu, stary.
Fajne, fajne. No spoko, tam daleko San Francisco. Wchodzimy do amerykańskiego marketu. Wino, jedzenie, meble i dekoracje. Dobre kombo. Eraser? Co?
To jest tak, oj. Sorry.
Jest coś, co muszę mieć. Cicho, kupimy to. Cicho, cicho. A jak myślicie, czy u was w Obi? U nas w Obi właściwie. Można kupić, kurna, drzewko oliwne? Don't think so. To ja wam coś fajnego pokażę. Union Machine Works. Nie wiem, to jest jakaś firma zajmująca się ewidentnie jakimiś tam rzeczami takimi dokładnymi, ale to jest najciekawsze. Rok budowania tego magazynu to jest prawdopodobnie właśnie ten rok powstania, czyli 1885. A to jest mniej więcej ten wiek, co warszawskie praskie kamienice są. Czyli 1885, 1890, 1900, te okolice, więc fajne. Dobra, dotarłem wreszcie do Walmartu. Spodziewałem się, że będzie bardziej takie wow. Słyszałem o te legendy, gdzie wiesz, wchodzicie i konsola do gier $3. Komputer z Intel Pentium jakiś tam za $8. Mały Azjata, który robi ci pracę domową za 25. A tu ceny są takie bardzo normalne. Bardzo takie zwyczajne, że tak powiem. Trochę szkoda, no to jest takie pierwsze miejsce, które tak się trochę... No, myślałem, że pójdę i tu pyk będzie, a tu konsolkę se kupię, a to wszystko se kupię, proszę bardzo, co to jest nawet? Nie, lodówki nie chcę, ale no. A to tak, no. No. No, no. Także tym optymistycznym akcentem idziemy dalej. Tylko że już długo jestem w Stanach, mogę podać mój sekretny plan, dlaczego tutaj tak właściwie przyjechałem. To będzie atakowanie strefy 51 i zbieram już ekipę. Pierwszy zbieramy sprzęt, czyli USS Hornet. To będzie, kurczę, idealny statek, który nam przysłuży się w działaniach na oblężenie strefy 51. Jeszcze nie wymyśliliśmy z kumplami, jak go przetransportujemy, ale to na pewno zadziała. To jest świetny pomysł. To za... Pokonali mnie. Mimo że tam są jakieś fajne odrzutowce czy coś, ale wejście za 20 dolców. No chyba coś... No, jakiś fajny ogon jest. Chyba coś kogoś boli. Mnie boli serduszko.
A podobno 95% spółek korzysta z Roberta? No. No dużo. Ale to nie ma sensu.
Taki kolor.
Kurwa, przecież Teams jest tak lepszy.
Z tą taką bardziej reprezentatywną <laughs> część Oakland. Byliśmy w sklepie z komiksami. Teraz Przemek nas zabiera. Gdzie nas zabierzesz, Przemku?
Do sklepu z puszkami i markerami.
Do sklepu z puszkami i szprejami. I będzie mazał po autobusach jak zwykle.
I będziemy wąchać.
Nie, nie będę.
Gamoń, tfu.
To nielegalne.
Będzie niszczył kraj, który go stworzył, czyli... <laughs> Ale to tylko w Stanach jest możliwe, że macie calusieńką, calusieńką szafkę tylko i wyłącznie z homeopatią. Wow. O, is that Polish reference? Wszystkich na dziewiątym chyba dniu według statystyk Bodzia. Miałem sprawdzić wczoraj, ale nie sprawdziłem, więc jest, póki zatrzymam się tego, że jest dziewiąty dzień. A dzisiaj idziemy zobaczyć wyspę więzienną San Francisco, zwaną również, a właściwie nazywającą się Alcatraz. Jak to w Stanach, nawet kolejki są zajebiście duże, więc spoko. Fajnie, fajnie.
Śmierć kupą.
Jesteś przy łazience i przy snack bar.
Wiem, byłem tu.
Pojęcia, czy cokolwiek słychać, ale myślę, że nie. Ale zaryzykuję i tak. Płyniemy teraz na wyspę Alcatraz. A przy okazji pokażę wam San Francisco z punktu widzenia zatoki.
Tam jest Golden Gate. Zaraz mi czapkę zdmuchnie. Fajnie jest. Siedzimy sobie, wieje. Dotarliśmy już na wyspę Alcatraz. Teraz zmierzamy do samego więzienia. Przemek ma fajną książkę. Powiedział właśnie nam ciekawostkę. Co przeczytać, jaka zasada? Ciekawostki, co tam było, że co?
Że jedyne, co mogą dostać ziomki, które tutaj spały, to żarło, ciuchy, miejsce do spania i opieka medyczna. I wszystko inne, co dostają, jest przywilejem.
Właśnie, bardzo mądre. Ciekawe, czy się nagrało. Mam nadzieję, że tak. <laughs> Ale idziemy dalej. Tick Shop. Tutaj będzie można kupić.
A więzienia ogólnie są nudne.
Tutaj, w tym elektrycznym sklepie, na przykład AirPodsy można kupić.
Więzienia
Dzisiaj w Alcatraz, jedno z najbardziej znanych landmarków. Alcatraz mieściła 950 tysięcy litrów wody. W tym momencie już nie potrzebują takiej ilości wody, więc cała woda jest przetrzymywana w tych cysternach. Też spoko. Kostnicę, zaraz też wejdziemy do środka, albo przynajmniej spojrzymy przez szybkę, bo jest kolejka. Może tam zobaczymy jakieś coś fajnego. Fajna ta kostnica, taka nie za dużo. Mało trupów. W ogóle.
kobiety nie mogły być strażnikami.
W sumie w ogóle nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale Alcatraz służyło za więzienie. To była wyspa więzienna od... <laughs> Nie wiem, może ja tak wszedłem tutaj i tak zacząłem opowiadać, co tu jest, a kurczę nie jakby nie rozpocząłem w żaden sposób, nie? Ale Alcatraz
Nie wiem, ja na przykład zawsze jakoś mi się Alcatraz kojarzyło z pączkami.
służyło właśnie jako Alcatraz.
Nie wiem,
Dzisiaj na przykład, o, jest pan William Becker, więzień numer 1259, który był więźniem tutaj. I ono, można się z nim spotkać i zapytać go na siemkę, jak ci się żyło. A wtedy opowiada, a, albo dobrze, albo źle. No. To jest mapa Alcatraz.
Idziemy ten po audiotour.
Więc jesteśmy w... Tutaj był przydział ubrania, widzę skarpetki, buty dostawałeś. Tutaj był prysznic dla zainteresowanych.
myć się 2 razy w tygodniu. Dla dzieci ideał. Ja zawsze byłem tym czystym.
Komuś chciało przeczytać, to mogli się zauważyć, że mycie odbywało się tylko 2 razy w tygodniu. Jak byłeś grzeczny, o, mydełka są nawet.
Dotarliśmy już do głównego, dostaliśmy taki fajny sprzęcik do słuchania. Za darmochę było, więc fajnie. Coś nacisnąłem. To już nieważne. No, więc fajnie, fajnie. A tu sala. O, stolik, krzesełko, kibelek, zlew. Sztos. Co jeszcze potrzeba więcej? Takie cele były ustawione trzypiętrowo. Raz, dwa, trzy. Fajna sprawa.
Sign that says "Tour begins here."
Nie wiem, czy słychać, ale fajne.
On your right, look for a photo panel entitled Tour Narrators. Walk over to it.
Walk, do not run, when moving from one place to another.
I'm Pat Mahoney, former Alcatraz Correctional Officer, and I'll be your
W części z izolatkami. Więc no, też fajne. Bardzo fajne to nagranie, co tutaj jest. Strasznie fajnie. Ziomeczki raz na tydzień mogli wyjść z tej sali. Raz na tydzień. To jest jeszcze taka izolatka w izolatkach, czyli pyk, zamykasz ciemno. Fajnie, fajnie. Fajna sprawa. Za co pana zamknęli?
Słucham?
Za co cię zamknęli?
Tax evasion.
Biblioteka więzienna. Alcatraz, jak będę miał tylko chwilę miejsca, to coś wam powiem, ale tak to wygląda fajnie. Naprawdę spoko miejscóweczka. Sklep też w sumie spoko. No, sklep też jest git. Bodzie już finalnie po?
Tak, już odbyłem swój wyrok.
Jak ci się podobało?
Spoko.
Spoko, no też. Byłem dzisiaj na fast foodzie, który był taki mocny 4,5, nawet 4. Smaczny, ale żadne te. Zastąpiliśmy sobie czymś innym. Komory ponczusie. Amerykańskie ponczusie.
Nie mogę otworzyć.
Sam sobie otwórz.
Muszę przelać moją frustrację. Kogoś chyba coś bardzo bolało, gdy powstawało San Francisco. Sobie pomyślał, a to będzie świetny pomysł, po prostu rewelacyjny, żeby zrobić sobie miasto, kurde, na cholernych górach. Pod górkę, żeby łazić. No. Ktoś niespełna rozumu po prostu. A jeszcze ludzie pomyśleli sobie, jakie to fajne, że to miasto jest na górach. Tak fajnie to będzie sobie podwiedzać, nie? Schodami do góry. I ludzie po prostu niektórzy, tak jak ten ludź przede mną, po prostu dał się zbejtować na to, że to fajne jest łażenie po górach i dołach. A później ludzie, którzy nie chcą łazić po górach i dołach, takie jak osoby na przykład jak ja, muszą łazić po górach i dołach, bo są przecież w San Francisco i muszą łazić. A jeszcze sobie myślisz, koniec schodów, a tam jeszcze więcej schodów. To jest jakiś dramat. To jest jakiś żart. Nieśmieszny. Spoko, tylko dlaczego tak wysoko? Szanowne panie, jesteśmy na dniu, nie mam bladego pojęcia, który, bo straciłem rachubę dzisiaj. W końcu mam nadzieję, że zmontuję wszystkie filmy. To nagram, to będę już aktualizował. Także więc dotarliśmy. Dzisiaj będzie mało filmików, bo głównie jadę, może jakieś zdjęcia wrzucę, jak mi Bodzio, Przemek i Basia wyślą, to może będą. Jak nie, to nie będzie. Dzisiaj mamy wycieczkę z San Francisco do Las Vegas przez Narodowy Park Doliny Śmierci. Jest jakieś kurwa milion stopni. Dokładnie.
Ale jest wiatr.
Dokładnie to 110 stopni Fahrenheita, jest to w Celsjuszach ile?
Chuj.
Ze 40 parę. No. Wiesz, że jest gorąco, jak widzisz znaki, uwaga, ekstremalne gorąco. Ja mogę powiedzieć, że jest na szczęście wiatr.
Który pizga z łeb.
To jest równie gorące, co całe powietrze, więc no jest fajnie.
Bardzo przyjemny.
Się bawi z piaskiem pustynnym. Fajny, taki malutki, rzaciutki, że tak powiem.
Bardzo miękki.
No jest gorąco, powiem, no jest cieplutko.
Znaczy widoki sztos. No ale jest ciepło i w Las Vegas też tak ma być podobno. To jest fajnie. Naprawdę fajnie. Inside joke. Cała widownia Twitcha zebrana na jednym zdjęciu.
Czekajcie, nie stójcie się, nie, nie, nie stójcie.
A oto, proszę Państwa, druga po Przemku największa depresja w Stanach Zjednoczonych. Brawo. Kiedyś tam dojdziesz, Przemek. O. Tam jest silo. Kiedyś osiągniesz ten poziom. <laughs>
Piękne.
A Polaki się skąpały chyba. <laughs>
Idę co
Dobrze. To jest taka sławna ścieżka wydeptana przez właśnie Polaków. Tu Polaki chodzą. Już spotkaliśmy przed chwilą Polaków. Jezu, jak tu jest cholernie ciepło. Jest niby ciemno, a jest tak gorąco, że ojepiesz. Co ty nagrywasz?